Rekord świata, czyli najlepszy wynik osiągnięty w jakiejś dziedzinie, na przykład przebiegnięcie określonego dystansu w najkrótszym czasie. Ja dzisiaj postaram się pobić trzy rekordy świata w Minecrafcie. Zobaczcie, czy mi się uda. Postanowiłem pobić trzy rekordy świata. Łatwy, średni i bardzo trudny. Rekordy te pozyskałem ze strony o nazwie Record Setter. Macie ją w opisie. Zaczynamy! Highest House in Minecraft to rekord świata Alexa B, osiągnięty piętnastego kwietnia dwa tysiące siedemnastego roku. Polega on na zbudowaniu domu na jak najwyższej kratce w Minecrafcie. Alex zbudował dom na dwieście pięćdziesiątej siódmej kratce. Sami zobaczcie. Naprawdę imponujące, ale to było w dwa tysiące siedemnastym roku, a jest dwa tysiące dwudziesty drugi. I jak wiecie, mamy nowsze wersje Minecrafta, więc jak wejdę do Minecrafta i po prostu zrobię tak, a potem wejdę na świat, to zobaczcie, czy mi się uda pobić rekord. Dobra, jak widzicie, jesteśmy już w Minecrafcie i sobie robimy nowy świat. Mogę go po prostu nazwać rekord. Yy, mogę grać na Creative, bo nic nie było zabranione, to sobie ten... I odpalamy. Dobra, jak nam się odpala świat, to szybko możesz zostawić suba i łapkę w górę, bo to naprawdę pomaga kanałowi rosnąć na tej platformie i bardzo mnie motywuje do robienia nowszych filmów, więc zostaw suba. Dobra, jak widzicie, jesteśmy już na świecie i z czego sobie zrobimy ten dom? A, ze stone bricków, dobra, więc ja idę budować domek. Dobra, budujemy, już jesteśmy na stu dwudziestej kratce. Dobra, już przeszliśmy chmurkę. O dobra, już się zbliżamy. Oj, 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 Aleksik, Aleksik, to już tutaj był twój dom, a... A już jestem wyżej, dobra. Dobra, jesteśmy na height limicie. To zrobimy sobie domek na piętnastej kratce. Dobra, na trzysta dziewiętnastej, tak. Dobra, to robimy jak on. Możemy zrobić coś takiego, żeby nikt nie wypadł z tego domu, to... Dobra, i po, co potrzebuje każdy dom? Każdy dom potrzebuje łóżka, skrzyneczki, postawimy tutaj jakiś sobie piecyk, jakiś crafting table. No i co, mamy domek, więc pierwszy rekord świata należy do mnie, zaliczony i lecimy do drugiego. Most Zombie Pigmen Spawned in Minecraft to rekord świata Rise dziewięćdziesiąt trzy, osiągnięty siedemnastego września dwa tysiące siedemnastego roku. Polega on na stworzeniu albo zespawnowaniu największej ilości zombie pigmenów w Minecrafcie. Rise'owi udało się stworzyć cztery tysiące trzydzieści jeden pigmenów, co jest dużo, ale nie wiem, czy to jest aż tak dużo, żeby tego nie pobić. To będzie dużo klikania, ale zobaczymy, czy mi się uda. Dobra, jak widzicie, już jestem tutaj w gierce i tutaj mam taką dziurkę, gdzie będę spawnował te pig-, pigliny. I jak klikam, żeby zespawnować, to w lewym górnym rogu macie takie E. To pokazuje entities, na które patrzę i pokazuje wam ilość entities, które jest w danym obszarze, więc będziecie wiedzieć, ile pigmenów mam zespawnowanych, więc lecimy z rekordem.
Dobra, jak widzicie, mamy prawie trzysta i jest tutaj strasznie dużo ich. Dobra, jak widzicie, mamy ich około trzysta osiemdziesiąt już i musiałem powiększyć dziurę, bo jest ich za dużo po prostu. Stop! W tym momencie wywaliło mi Minecrafta, ponieważ było za dużo pigmenów w jednym obszarze. Po tej próbie spróbowałem dwa razy i dwa razy mi wywaliło Minecrafta. Więc nie wiem, jak ten gościu to zrobił, ale mi się nie udało pobić jego rekordu. Jeżeli wy chcecie się podjąć tego, to nagrywajcie i wysyłajcie klipy na moim Discordzie. Link macie w opisie. Tam znajdziecie specjalny kanał do wysyłania screenów i klipów, jak wam się uda. Mi niestety nie udało się pobić tego rekordu, bo mam za słaby komputer, ale jeżeli wam się uda, to wysyłajcie. Powodzenia! Most Chickens Spawned with eighty eggs in Minecraft to rekord świata gracza Tony Johnson, osiągnięty ósmego sierpnia dwa tysiące piętnastego roku. Polega on na podobnie jak w poprzednim rekordzie zespawnieniu, ale teraz nie pigmenów, tylko kurczaków, używając tylko osiemdziesięciu jajek. To niemu udało się zespawnować szesnaście kurczaków, co teraz spróbuję pobić. Mam osiemdziesiąt jajek w ekwipunku i postaramy się pobić rekord. Dobra, już kilka mamy. Nie wiem, ile mamy, ale zaraz policzę. czternaście, bo jak widzicie w górze. Próbowałem wiele razy, spawnowałem kurczaki, podliczałem i zabijałem, żeby spróbować jeszcze raz. Tych prób miałem kilkanaście, może nawet kilkaset, no po prostu nie siadało. Raz miałem piętnaście i się załamałem, bo byłem tak blisko, żeby wyrównać rekord, ale ciągle bym go tak nie pobił. Już miałem się poddawać, dopóki nie stało się to. O kurde, ale dostaliśmy farta teraz. To może być to, to może być to. Błagam, żeby to było to, tyle czasu tu spędziłem. I to wygląda, jakby było dużo. Ile? dwadzieścia trzy? Co? dwadzieścia, dwadzieścia cztery? Nie. Nie, naprawdę? dwadzieścia cztery? Jest, wygraliśmy ten challenge. Jest, rekord jest mój. Jak widzieliście, udało mi się pobić rekord i nie tylko o jeden czy dwa, tylko o osiem kurczaków, bo miałem dwadzieścia cztery. Jest to naprawdę niesamowite. Zostaw suba, jeżeli obejrzałeś cały film, bo naprawdę trochę zajęły mi te rekordy. A i Tony, tylko szesnaście kurczaków, jesteś botem, <laughs> hahaha!